Praktyk. No a przede wszystkim pragnę podziękować Szanownemu Państwu, że zachęcacie również do tego, żeby taki konkurs się odbywał, że znajdujecie czas, że widzicie Państwo taką potrzebę organizacji takich konkursów, bo to jest bardzo, bardzo ważne i również Państwu pragnę gorąco i serdecznie podziękować.
Dziękujemy.
Podobno uzyskałem informację, że poziom był wysoki, że większość młodzieży była przygotowana, dlatego też no, tutaj Państwo powiedzą, jak to wyglądało i myślę, że dla niektórych będzie zachętą, żeby w przyszłości wziąć udział w takim konkursie na przyszłość również. Bo chcemy tą tradycję dalej i utrzymywać, i kontynuować, bo uważamy, że dla nas jako organu prowadzącego jest to bardzo ważne, no a również przede wszystkim dla waszego bezpieczeństwa. I to jest naszą taką wiodącą myślą i przewodnią, że staramy się, aby te konkursy się odbywały.
Super. Ja powiem króciutko, bo później każdy będzie absorbował wynikami, nagrodami, dyplomami. Ja Wam gratuluję wszystkim. Myślę, że co istotne z Waszego punktu widzenia, bo oczywiście to na ten sukces Was to się składa dużo elementów. Izba, która organizuje i jest to przestrzeń, możliwość spotkania się, napisania, trochę postresowania, ale co istotne jest dla Inspekcji Pracy, że ten konkurs, mam nadzieję, że zostawi w Waszych głowach nie to, że przepisy prawa pracy i BHP to jest zbiór przepisów, ale że to jest realne takie faktyczne sytuacje życiowe, które może teraz Wam się nie zdarzyły, może Wam się przydadzą w przyszłości i coś, żeby zostało w Waszej głowie i żebyście, życzę Wam, żebyście założyli własne firmy i żebyście właśnie traktowali swoich pracowników właśnie uczciwie, zgodnie z przepisami, żebyście Wy jako pracodawcy mieli problemów w zakresie wypadków tych pracowników, albo jeżeli będziecie pracować u kogoś jako pracownik, to żebyście mieli bezpieczne warunki pracy, godnie zapłacone wynagrodzenie i żebyście mieli świadomość, co właśnie Wam przysługuje. Każdy element, jaki dzisiaj uzyskaliście, czy to były naście punktów, czy to było kilkadziesiąt, czy ten stres trochę Was zdeprymował albo zmobilizował, myślę, że warto uczestniczyć w takich konkursach. Dziękuję opiekunom, których już też te twarze nam się bardzo serdecznie dobrze wspominają, bo przychodzimy i wiemy, że w tamtym roku ja mam przyjemność trzeci rok z rzędu być, więc to też cieszy, że motywujecie Państwo uczniów. Motywujecie, czy jak tutaj mówiłem, zmuszacie, to nie ma znaczenia, bo ważne jest to, że nikogo nie zmusimy na siłę. Ktoś chce, nauczy się. Więcej wiedzy pozyska albo mniej. Już nie mówię więcej. Bardzo dziękuję wszystkim oczywiście z naszej strony jako Inspekcji Pracy. Dziękujemy, że możemy przyjeżdżać do Państwa i widzieć, że jest frekwencja, że Państwo dzielicie się tą wiedzą swoją jako dorosłe osoby i że młodzież stara się i Właśnie nawet ten stres potrafi ogarnąć, aby pokazać, że można. Także wszyscy myślę, że osiągnęli sukces. Trochę lepsi są ta płeć żeńska niż męska, ale to tak czasem bywa. Może jest ambicja do tego, żeby właśnie w przyszłym roku uczestniczyć dalej i pokonać jako faceci, jeżeli chodzi o te wyniki. Ale to nie znaczy, że jest gorzej. No, jakieś tam punkty tak są skonfigurowane, że było mniej, może taki zakres tematyczny nie podszedł panom, ale to nie znaczy, bo tak jak tu już mówiliśmy, poziom jest wysoki i z tego też cieszymy się. Nie przedłużam.
Dziękuję bardzo. Bardzo ważna rola jest również tutaj pana kierownika Zygadło, który i często nas odwiedza i w jakiś sposób zachęca do tego, żeby ta młodzież brała udział w tym konkursach, bo to jest po prostu, zawsze powtarza, dla wspólnego dobra. Tak, dla wspólnego dobra. Także
No nie mógł być dzisiaj z
Panie Andrzeju.
tak, dlatego
nami, ale trzymał kciuki za wszystkich uczestników i obiecuję, że nadal będzie zagrzewał do właściwej edukacji tutaj
Sercem jest.
tak, to bardzo dziękujemy panu Zygadle, panu również, bo
w cechu. Przekażę.
Pan Andrzej Wtedy.
ten kontakt Izby Rzemieślniczej Rzemiosła z inspekcją jest bardzo ważny, bo przecież ta współpraca musi się układać i na tym nam bardzo, bardzo zależy.
Tak, no chodzi o to, żeby stworzyć tą kulturę bezpieczeństwa w ogóle w społeczeństwie. Ja tutaj tylko tak rzucę taki przykład na sam koniec. Oglądacie telewizję, oglądacie filmy, programy. Kiedy widzimy jakąś realizację, nie wiem, ze Stanów Zjednoczonych czy z zachodniej Europy, widzimy, że ktoś, kto bierze się do jakiejkolwiek pracy, nawet biorąc śrubokręt do ręki, on wie, od razu zakłada sobie okulary ochronne. U nas tego jeszcze niestety nie ma. To jest naszym celem właśnie Inspekcji Pracy, takich imprez, takich przedsięwzięć, abyśmy też odruchowo sięgali po te środki ochrony indywidualnej, żebyśmy po prostu od razu mieli w głowie, z jakimi zagrożeniami dana czynność się wiąże, że przy zwykłej jakiejś, nie wiem, drobnej pracy majsterkowicza może nam coś wpaść do oka, możemy sobie zrobić krzywdę. To jest właśnie ten cel, żebyśmy odruchowo po prostu myśleli o swoim bezpieczeństwie i sięgali po te odpowiednie środki ochrony indywidualnej, jeżeli coś robimy. Dziękuję.
Teraz po takim krótkim wstępie, słusznych i bardzo właściwych uwagach dla Was, najpierw, żeby temperatura trochę podrosła, wręczymy dyplomy wszystkim za udział. Zapraszamy tutaj dyplomy.